Siemano z rana. MiBand 10 zamówiłem w niedzielę 29 czerwca, a we wtorek 1 lipca był już u mnie. Zresztą widzieliście shorta na YouTube. Stwierdziłem, że fajnie będzie wyglądało porównanie bardzo zaawansowanego zegarka z jednym z najbardziej podstawowych urządzeń tego typu. A ostatnio testowałem, jak pamiętacie, model OnePlus Watch 3. Niestety różnice są tak ogromne, że zrezygnuję jednak z takiego porównania. Lepszym pomysłem jest standardowa recenzja. Także zaczynamy. Pierwsza rzecz, jaka mnie zastanowiła, to brak automatycznego dostosowywania jasności w trybie Always on Display. Zarys godziny jest ledwo widoczny podczas dnia, co powoduje, że ten tryb, przynajmniej na zewnątrz, jest raczej mało przydatny. Może przyszłe update'y to naprawią? Nie wiem. Część rzeczy w zegarku oczywiście ustawicie za pomocą aplikacji na telefonie, jednakże spora ich część jest do ustawienia tylko i wyłącznie za pomocą menu opaski. Może trochę baterii, bo głównie ze względu na ten parametr kupuje się Mi Bandy. Producent mówi, że w zwyczajnym trybie użytkowania opaska powinna wytrzymać aż 21 dni. Natomiast 8 dni powinno być w zasięgu w trybie dużego obciążenia. Jak wygląda to w rzeczywistości, dowiecie się z dalszej części recenzji. Także wracając, MiBand 10 jest wyposażony w akcelerometr, żyroskop, kompas elektroniczny, czujnik natężenia światła oraz może mierzyć tętno czy też natlenienie krwi. Zauważcie, że po raz kolejny nie znajdziemy tu możliwości płacenia tą opaską, jak również nie ma tutaj modułu GPS. No wiecie, coś za coś. W zamian otrzymujemy przecież fantastyczny czas pracy na baterii oraz dość dobrą synchronizację z telefonem, gdzie powiadomienia przychodzą na zegarek praktycznie od razu. Producent gwarantuje również wodoodporność do 5 atmosfer. Wyświetlacz może natomiast się pochwalić jasnością do 1500 nitów oraz rozdzielczością ekranu 212 na 540 pikseli. To chyba tyle, jeżeli chodzi o parametry techniczne. Z generacji na generację obserwujemy raczej powolną ewolucję tego typu urządzeń niż jakąś gwałtowną rewolucję. Z jednej strony jest to trochę słabe, ale dzięki temu słyszałem, że paski z MiBand 9 pasują do modelu 10. Także miło z ich strony, że zachowali kompatybilność wsteczną tego typu akcesoriów. Oczywiście potwierdziłem to, że paski z poprzedniego modelu pasują do nowego. Kupiłem sobie, jak widzicie, taki pasek rzepowy, który właśnie był przeznaczony dla dziewiątki i z dziesiątką oczywiście spokojnie działa, także mocowania tutaj są faktycznie takie same. Teraz troszkę o pomiarach. Mam włączone praktycznie wszystko, co urządzenie może mierzyć. Jak patrzę po wykresach, to owszem, Po pulsoksymetrze nie spodziewałem się nigdy dokładności rodem z urządzeń klasy medycznej, ale ciekawostką jest, że pomiar tętna jest wskazywany w zakresie od do. Nie jest to jedna cyfra, tylko zakres. Oczywiście mówimy o tym pomiarze, który wyświetla się w aplikacji. Problemem tutaj jest raczej system prezentacji danych, który pokazuje je w interwałach półgodzinnych, czego niestety nie można zmienić. Jedyna nadzieja w tym, że istnieje alternatywna aplikacja, która będzie mogła również synchronizować się z Mi Band 10. Aczkolwiek z moich poszukiwań wynika, że na razie jedyną oficjalną aplikacją jest ta od Xiaomi, która obsługuje model 10. Mówimy oczywiście o aplikacji Mi Fitness. Wydarzenia ostatnich dni pokazały mi również, że opalanie się z tym urządzeniem na ręku to raczej zły pomysł. Przebywając na słońcu w ogrodzie, zegarek nagle zameldował, że jest za gorąco i się po prostu wyłączył. A przypomnę, że jedynym sposobem na jego ponowne uruchomienie jest podłączenie go do ładowania. Myślałem, że urządzenie po prostu się uśpiło. Jak trochę się ochłodzi, to się zwyczajnie uruchomi, ale niestety nic z tego. Mi Banda naładowałem do 100% około 21 1 lipca. Zegarek w końcu padł 11 lipca około 14:15. Urządzenie wytrzymało prawie 11 dni przy włączonych praktycznie wszystkich opcjach pomiaru oraz innych funkcjach żerących baterię. No może poza tym cholernym włączonym ekranem, który, no, jak widzicie, nie należy do najlepszych. Ale to już o tym wspominałem. Ponowne ładowanie trwało jakieś 40 minut. Jest to wynik naprawdę rewelacyjny. Tak więc czym naprawdę jest to urządzenie? Jest to dobrej jakości codzienny towarzysz, który nie jest do końca smartwatchem, ale też nie jest tylko prostym smartbandem. Z odpowiednim materiałowym paskiem, przynajmniej jak dla mnie, jest to bardzo wygodne urządzenie, które jestem w stanie nosić cały dzień. Tutaj się nie zgina, nie przeszkadza. Owszem, nie znajdziemy tutaj głośnika, nie ma tutaj też możliwości odpisywania na wiadomości, nie możemy też opaską płacić. Jednocześnie otrzymujemy fenomenalny czas pracy na baterii, szybkie i bezproblemowe działanie, powiadomienia praktycznie ze wszystkich aplikacji, jakie sobie ustawimy, pomiary tętna czy natlenienia krwi, pomiary snu, stan treningu, witalności, stresu. Jest też oczywiście pogoda, jest kalendarz oraz wiele innych, bardziej lub mniej przydatnych funkcji. Pomimo tego, że z generacji na generację urządzenia te raczej niewiele się zmieniają, widać jednak, że firma idzie jakoś do przodu. Obecnie na rynku polskim Mi Band 10 można kupić w cenie 209 zł, co jest taką dość niską kwotą. W zamian otrzymujemy kompletne urządzenie, które, mam nadzieję, będzie przez producenta rozwijane przyszłymi aktualizacjami. Głównymi zaletami tego urządzenia jest jego wielkość i komfort noszenia. Bardzo długi czas pracy na jednym ładowaniu, szybkość działania, całkiem spora ilość dostępnych tarcz zegarka oraz duża popularność, co przekłada się na mocno rozwiniętą scenę akcesoriów oraz przyszłych możliwości konfiguracji urządzenia.
Wielu z Was będzie domagało się porównania wcześniejszych modeli do modelu 10. Posłużę się w tym modelu porównaniem, które przygotował użytkownik Reddita o ksywie Teromot. Porównujemy generację 7, 8, 9 i 10. Z tego porównania wynika, że jeżeli macie wersję 9, to nie ma raczej większego sensu wydawać pieniędzy na dziesiątkę, ponieważ główne różnice to rozdzielczość ekranu, w najnowszej jest to 212 na 520, w poprzednich 192 na 490. Kolejna różnica pomiędzy trzema ostatnimi generacjami to jasność ekranu. W generacji ósmej jasność wynosiła 800 nitów, generacja dziewiąta chwaliła się już jasnością na poziomie 1200 nitów, a najnowsza to jasność 1500 nitów. Kolejną różnicą jest odświeżenie wersji łączności Bluetooth. Ósma generacja posługiwała się wersją 5.1, generacja dziewiąta i dziesiąta ma łączność w standardzie 5.4. Oczywiście jest to łączność w standardzie Low Energy. Dopiero wersja 9 i 10 ma czujnik jasności ekranu, który automatycznie reguluje jego poziom. Wersja 8 nie posiada tego udogodnienia. Także jeżeli posiadacie wersję 9, w mojej ocenie raczej nie ma sensu kupować wersji 10, ale jeżeli posiadacie wersję 8 lub 7, powinniście już odczuć jakąś dużą zmianę. Z racji tego, że Mi Band 10 jest nowością, jak na razie nie ma możliwości jego dostosowywania poza oficjalną aplikacją. Ale domyślam się, że z czasem zaczną pojawiać się bardziej rozbudowane aplikacje innych firm oraz nietypowe tarcze zegarka, które będzie można samodzielnie wgrać. Przyznam szczerze, że sam chętnie bym stworzył sobie własną kompozycję na to urządzenie, tym bardziej, że nie jest to już dla mnie pierwszyzna. Co prawda watchface'y tworzyłem raczej na większe zegarki poprzez aplikację Watchmaker, ale gdyby ktoś chciał zobaczyć moje wyniki prac, to linka do mojego profilu zostawiam w opisie pod filmem. No ale wracając do recki, podsumujmy to, co? Czy polecam? Zdecydowanie tak. Ale musicie przed zakupem dokładnie przeczytać parametry tego urządzenia, mieć gdzieś w pamięci, że nadal jest to bardziej smartband niż smartwatch. Urządzenia tego typu raczej nigdy nie będą próbowały konkurować ze smartwatchami, zawsze będą niewielkimi i bardzo użytecznymi kompanami, dzięki czemu może jednak rzadziej będziemy sięgać po smartfon. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mi Band 10 zostaje ze mną na stałe, a zakup OnePlus Watch 3 odkładam na bliżej nieokreśloną przyszłość oraz promocję. Tymczasem wielkimi krokami zbliża się recenzja słuchawek Nothing Headphone 1, także warto zostawić suba. No i oczywiście, jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Was to nic nie kosztuje, a mi pomoże nadal rozwijać ten kanał. Dodatkowo wspomnę Wam, że prawdopodobnie będę miał też do recenzji troszkę więcej urządzeń od firmy OnePlus, ale o tym będziecie mogli usłyszeć w moich przyszłych filmach short. Także co? Trzymajcie się i na razie!